Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym filmie, który wymyśliłem dziś po południu i chciałem się z Wami podzielić pewną uwagą, moim przemyśleniem. Otóż związanie fotografii analogowej z fotografią cyfrową. Na co dzień fotografuję więcej cyfrowo, no bo jest to fotografia komercyjna, ale kiedy chcę fotografować coś swojego, najchętniej sięgam po film. I dziś wieczorem chciałem sięgnąć po film, ponieważ czekał mnie spacer przez centrum Warszawy i postanowiłem, że zrobię kilka zdjęć e, moją nową, w cudzysłowie nową, Lomo Wilią. Wilią? Co to jest? Nie, Smieną, sorry. Smieną. Miałem kiedyś Lomowilię, Belomowilię i niestety zmarła. Ale kiedy zajrzałem do szuflady z filmami, okazało się, że najszybszym, kalka z angielskiego, najbardziej czułym filmem, jaki mam pod ręką, jest Fomapan czterysta. Kto robi na Fomapanie, ten wie, że nie zachowuje się za dobrze, kiedy go mocno pchniemy na wysokie I S O, a z pomiaru światłomierzem na balkonie wyszło, że powinienem fotografować jakimś trzy dwieście, może sześć czterysta. Postanowiłem w takim razie, że zajmę się chyba dziś fotografią cyfrową i na spacer wziąłem swój Fujifilm X E dwa. To cacko mogę polecić każdemu. Fujifilm X E dwa, tak samo jak X E trzy czy X E cztery, to są świetne aparaty. Mi udało się kupić moją sztukę z obiektywem szesnaście do pięćdziesięciu milimetrów. Był to jeden z dwóch dostępnych zestawów. Można było go też kupić z obiektywem osiemnaście do pięćdziesięciu pięciu, ale te dwa milimetry w obiektywie robią różnicę. Ale zamiast polować na ostre zdjęcia, postanowiłem zainspirować się fotografią analogową. Wyszło mi z mojego światłomierza, że jeżeli nawet będę robił na moim Fomapanie i na Smienie, no to prawdopodobnie jedna piętnasta będzie najszybszym czasem, na jaki będę mógł sobie pozwolić. Zresztą Smena Symbol oprócz jednej piętnastej, idąc do dłuższych czasów, ma tylko czas B, w którym po prostu muszę trzymać migawkę, więc wszystkie zdjęcia byłyby poruszone i rozmyte. Postanowiłem w takim razie zrobić zdjęcia rozmyte, ale aparatem cyfrowym. Więc chodząc po ulicy, robiłem zdjęcia świateł ulicznych, czy samochodowych, czy też świateł z okien i wykonywałem specjalnie delikatne ruchy aparatem. Ustawiłem sobie migawkę na jedną czwartą sekundy I za każdym razem, kiedy robiłem zdjęcie, po prostu przesuwałem aparat w którąś stronę, obracałem, potrząsałem, żeby uzyskać te efekty, które prawdopodobnie uzyskałbym na Smienie Symbol. I wpadłem na pomysł, że nagram o tym odcinek na YouTube. Jeżeli zrobię to analogiem, to zanim to wywołam, to wyschnie, a potem poskanuję, no to pewnie film ukaże się pojutrze. A jeżeli zrobię cyfrą, to będę mógł z Wami się tym podzielić już dziś. Postanowiłem sprawić, żeby dzisiejsze fotografowanie jak najbardziej przypominało fotografowanie aparatem analogowym. W moim Fujifilm wyłączyłem tylny duży ekran i ustawiłem wyłącznie ekran w wizjerze. Dzięki temu za każdym razem, kiedy chciałem zrobić zdjęcie, albo robiłem je z tak zwanego biodra, czyli fotografowałem na oślep, albo musiałem przyłożyć aparat do oka. Dodatkowo też, chociaż nie było to zamierzone, wziąłem ze sobą tylko dwie baterie. A kto ma bezlusterkowca, ten wie, że dwie baterie na mrozie to tak jakby ćwierć baterii. Więc limitował mnie czas wyczerpywania się baterii, podobnie jak w aparacie analogowym, pewnie kończyłaby mi się klisza. trzydzieści sześć zdjęć i koniec. O właśnie, ostatnio pod jednym filmem ktoś dał komentarz, że kliszy nie da się wsadzić do zenita, bo klisza ma duży wymiar i jest szklana. W sumie dobra uwaga i warto o niej wspomnieć. To, co wkładamy do naszych aparatów, to nie jest klisza, tylko film. Mówimy na to klisza, ponieważ w języku polskim lubimy sobie niektóre rzeczy upraszczać, zresztą nie tylko w języku polskim, i nadajemy nazwę jednego produktu całej gamie podobnych produktów. Na przykład buty sportowe to potocznie w Polsce Adidasy, nawet jeżeli są firmy Nike, Puma albo jakichkolwiek innych. Tak samo klisza to jest po prostu nazwa materiału światłoczułego, dużego do kamer wielkoformatowych, ale kiedy wynaleziono film, Polacy stwierdzili, hmm, czy to służy do robienia zdjęć? Tak, to na pewno jest to klisza. Bardzo podobna sytuacja jest z naszym polskim rowerem. Na całym świecie jest to bicykl. No może oprócz Niemiec, tam to jest Fahrrad. Ale w Polsce bicykle były dostępne z marki Rover i dlatego dzisiaj mówimy na niego rower. Przyjrzyjmy się zatem zdjęciom z analoga i z cyfrówki, w których wykorzystałem rozmycie przez poruszenie aparatem. Na początek moja inspiracja, czyli zdjęcia, które zrobiłem aparatami analogowymi. Odpowiednio Olympus X A dwa, Zorki cztery K i wspomnianym już wcześniej Belomowilia. A teraz porcja zdjęć cyfrowych z wczorajszego wieczoru.
Idąc przez park, zauważyłem nad sobą ogromne stada wron, które układały się do snu w koronach drzew. Ich surrealistyczne kształty pojawiające się na zdjęciach, kiedy fotografowałem je z długą migawką podczas lotu, przywiodły mi na myśl zdjęcia ptaków, które wykonywała jedna z moich ulubionych fotografek, Graciela Iturbide. Link znajdziecie w opisie filmu, zapraszam do zapoznania się z jej zdjęciami. Chciałbym Wam zatem teraz zaprezentować mój mały cykl Pájaros. Ptaki. Te dwa podobieństwa, czyli słaba bateria i fotografowanie przez wizjer, sprawiły, że naprawdę czułem się, jakbym dzisiaj fotografował analogiem. I choć zdjęciami mogę się z Wami podzielić już teraz, to na pewno powtórzę to z moją smieną. Tylko jak będzie troszeczkę cieplej, bo pogoda dzisiaj niezbyt zachęca do spacerów. Kochani, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i komentujcie. Widzimy się już niebawem.